Po tym jak we wtorek reprezentacja Polski do lat piętnastu odrobiła dwie bramki straty i zremisowała ze Słowenią dwa do dwóch, w piątek podopieczni Rafała Lasockiego mierzyli się z tym rywalem po raz drugi. Biało-czerwoni w zmienionym składzie. W bramce Jeleń, dalej Kotarba, Szwiec, Błaszczyk, Jaroszuk, Jasiak, Tokar z ósemką Atkonis, numer dziewięć to Królak, dziesięć to Busz i z jedenastką Sokołowski. Ten mecz nie zaczął się dobrze dla Mikołaja Kotarby. Zawodnik Legii jeszcze w pierwszym kwadransie opuścił boisko z kontuzją, a zastąpił go Kacper Potulski. W dwudziestej drugiej minucie z kolei dość nietypowa sytuacja. Mateusz Jeleń łapie piłkę, ale ostatnim, który dotknął wcześniej futbolówki, był Jakub Jaroszuk. Nie uszło to uwadze sędziego, który za to zagranie podyktował rzut wolny pośredni dla Słoweńców. Będzie więc groźna sytuacja dla gospodarzy. Wyłożenie piłki do Żigi Peciaka, ale bronimy się w tej sytuacji przed utratą gola. Najpierw dobra interwencja, potem spory kocioł pod bramką i ostatecznie wybijał piłkę Dawid Szwiec. Początek meczu nie ułożył się do końca po myśli Polaków, ale wciąż jest zero do zera. Za to w trzydziestej ósmej minucie biało-czerwoni będą wykonywać wrzut z autu na wysokości pola karnego. Ładnie zabrał się z piłką Hubert Jasiak, jego dośrodkowanie zablokowane, ale ostatecznie piłka trafiła do Dawida Szwieca, który otwiera w ten sposób wynik meczu. Akcja dwóch zawodników występujących na co dzień w Górniku Zabrze. Po zagraniu Jasiaka piłka dość szczęśliwie trafiła do Szwieca, także biało-czerwoni na dwie minuty przed końcem pierwszej połowy obejmują prowadzenie. Jeszcze w pierwszej części mogło zrobić się dwa zero dla Polaków. Ładny balans ciałem wykonał na lewej stronie Damian Sokołowski. Po jego zagraniu piłka trafiła jednak w Igora Busza, a po chwili wyekspediowali ją poza boisko Słoweńcy. Na przerwę zawodnicy obu zespołów schodzili przy stanie jeden zero dla Polski, a sam początek drugiej części to od razu groźna szansa dla Słowenii. Na strzał sprzed pola karnego zdecydował się Niko Osterc, ale zabrakło mu trochę precyzji. W pięćdziesiątej minucie gospodarze wykonywali rzut wolny, po którym będzie jednak doskonała szansa na kontratak dla biało-czerwonych. Jeszcze z własnej połowy sam na sam z bramkarzem rusza Damian Sokołowski. Sokołowski sam, to musi być gol, ale nie trafił tym lobem zawodnik Zagłębia Lubin. To była dwustuprocentowa sytuacja do tego, by podwyższyć prowadzenie, no ale czegoś jednak zabrakło. Wciąż jeden zero, a Damian Sokołowski będzie szukać rehabilitacji za tę zmarnowaną okazję, tym razem z rzutu wolnego. Popatrzmy, teraz już perfekcyjnie uderzył Sokołowski, no i odkupił swoje winy za sytuację sprzed kilku minut. Świetny strzał Sokołowskiego, nie zdążył nawet zareagować bramkarz gospodarzy, a podopieczni Rafała Lasockiego podwajają swoje prowadzenie. Druga połowa w wykonaniu biało-czerwonych obfitowała w podbramkowe okazje. Tu widzimy akcję prawą flanką, po której najpierw Igor Busz, a potem Szymon Królak powinni dołożyć nogę i wpakować piłkę do siatki. A teraz już minuta sześćdziesiąta szósta. Wrzut z autu, po którym rywalom ucieka Igor Brzyski. Płaskie dośrodkowanie przed bramkę, na zamknięciu akcji Kamil Jakubczyk i w taki sposób pada gol numer trzy dla Polaków.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. Formalności dopełnił tu Jakubczyk, który chwilę wcześniej wszedł na boisko z ławki. Rozpędzeni Polacy nie chcieli się zadowalać trzema strzelonymi golami. Po minucie mogło być już cztery zero. Swoją bramkę chciał zdobyć również Igor Brzyski, ale tym razem dobrze golkiper. Kolejne trafienia dla Polaków wisiały w powietrzu. Tymczasem w siedemdziesiątej minucie gospodarze wykonują rzut wolny. Nie zrozumieli się tu Mateusz Jeleń ze swoim obrońcą, a po chwili arbiter dopatrzył się zagrania ręką w wykonaniu Jakuba Adkonisa. Będzie rzut karny dla Słoweńców i szansa na to, by gospodarze zdobyli gola honorowego. Do piłki podszedł Dawid Pejčić, ale broni jego strzał Mateusz Jeleń. Bramkarz Górnika Zabrze wyczuł intencję strzelającego i świetnie poradził sobie z tym uderzeniem, pieczętując naprawdę udany występ biało-czerwonych w Słowenii. W końcówce bliski trafienia na cztery do zera był jeszcze inny zawodnik Górnika, Dawid Szwiec, ale w tej sytuacji nie trafił w bramkę. trzy do zera wygrywa więc nasza reprezentacja U piętnaście w drugim meczu z rówieśnikami ze Słowenii. Kolejne wyzwania kadrę prowadzoną przez Rafała Lasockiego czekają za miesiąc, gdy na początku maja w towarzyskim turnieju rozgrywanym w Polsce biało-czerwoni zmierzą się ze Słowacją, z Węgrami i z Finlandią.